Cześć, jestem Damian z Centrum Szkoleń Korsak i opowiem Wam dzisiaj, o co może Was inspektor zapytać na egzaminie UDT. Pierwsze zagadnienie dotyczy dokumentacji technicznej urządzenia. Po usłyszeniu takiego pytania idziemy do biura, znajdujemy taką zieloną książkę rewizyjną i w tej książce szukamy decyzji, sprawdzamy dziennik konserwacji oraz zapoznajemy się z całą dokumentacją techniczno-ruchową, czyli instrukcją obsługi. Następne pytania dotyczą kolejnego zagadnienia, którym jest sprawdzenie zgodności oznakowania urządzenia oraz omówienie znaczenia wskazanych piktogramów i oznakowania. Te oznakowania i piktogramy, czyli pismo rysunkowe, dotyczą oczywiście diagramów udźwigu, tabliczek znamionowych oraz wszelkich naklejek na urządzeniu, znaków ostrzegawczych, jak i informacyjnych. Kolejne zagadnienie dotyczy sprawdzenia systemu sygnalizacji i oświetlenia przy urządzeniu, więc musimy wsiąść do wózka, uruchomić urządzenie, sprawdzić światła z przodu, z tyłu oraz dodatkowe oświetlenie ostrzegawcze. Zagadnienie czwarte dotyczy sprawdzenia poprawności działania hamulca zasadniczego, czyli normalny hamulec nożny, jak hamujemy, jak go sprawdzamy, oraz piąte, sprawdzenie działania hamulca pomocniczego, czyli ręcznego. Pokażę, jak to sprawdzamy w dalszej części filmu. Zagadnienie szóste to ocena stanu ogumienia i kół. Omówię tutaj opony w takim wózku i jak takie opony oraz koła sprawdzamy. Jeśli chodzi o sprawdzenie ogumienia w takim wózku, to najpierw powinniśmy zorientować się, jaka opona, jakie koło w ogóle znajduje się, jest tutaj zamontowane. Czyli tutaj widzimy, że mamy do czynienia z oponą pełną, superelastyczną. Czym się charakteryzuje taka opona? To jest opona, która zamiast powietrza w środku ma wkład amortyzujący i sprawdzamy ją poprzez oglądanie po prostu tej części wierzchniej. Może zużyć się do tego ogranicznika zużycia, którego tutaj teraz właśnie pokazuję. Zagadnienie siódme to ocena stanu baterii trakcyjnej, czyli takiej, która znajduje się w tym wózku. Zaraz pokażę, na co zwracamy uwagę. Podchodzimy do tabliczki znamionowej wózka, porównujemy ją z tabliczką znamionową na baterii. Przede wszystkim chodzi o napięcie oraz masę, te parametry muszą nam się zgadzać. Zaraz pokażę, jak dostać się do takiej baterii. Żeby dostać się do baterii w tym wózku, należy tutaj nacisnąć Odsunąć sobie fotel, podnieść siedzisko do góry, następnie pociągnąć jeszcze raz, otwieramy klapę i już mamy całą baterię. Możemy ją tutaj wyjąć, możemy ją wysunąć, możemy sobie porównać parametry z tabliczki znamionowej względem tej tabliczki znajdującej się na baterii. Oczywiście pamiętajmy, że taka bateria nie tylko zasila całe urządzenie, nie tylko jest akumulatorem, ale również jest przeciwwagą, również jest tą wagą, która obciąża dodatkowo urządzenie i jej waga jest bardzo ważna, musi być taka jak na tabliczce znamionowej wózka. Jeśli chodzi o tabliczkę w takim wózku, z niej dowiemy się, jaka to jest marka, jaki to jest model, numer fabryczny, rok produkcji, udźwig urządzenia, masa urządzenia, masa pasującej baterii, tutaj mamy takie widełki pomiędzy 700 a 673 oraz napięcie takiej baterii, moc, którą generuje ta bateria i wartość przeciwwagi. Tutaj przeciwwagą jest ta bateria. Jeśli chodzi o oznakowanie na urządzeniu, bardzo ważnym jest diagram udźwigów, który znajduje się w tym wózku, w tym miejscu, natomiast powinien w takich wózkach znajdować się w zasięgu wzroku operatora, żeby operator, nie wysiadając z wózka, mógł sobie taki diagram sprawdzić, zobaczyć, ile wózek może podnieść na danym środku ciężkości. Tutaj jeszcze widzimy piktogram, który oznacza, że nie można podnosić ładunku nad ludźmi i takie inne oznaczenia, głównie ostrzegawcze, znajdują się na urządzeniu. Należy je zobaczyć, sprawdzić i powiedzieć o tym inspektorowi. Zagadnienie ósme to ocena stanu układu hydraulicznego. Tutaj sprawa jest nieco bardziej złożona, ponieważ taka próba szczelności układu w wózku polega na tym, że na początku sprawdzamy, czy nie ma wycieków gdzieś na zewnątrz oraz przecieków. Oglądając wózek dookoła sprawdzamy, czy gdzieś krople oleju nie spadają na ziemię. Jeśli wózek nie ma wycieków, przecieków nie namierzyliśmy, które są jakieś niepokojące, możemy przejść do drugiej części próby, czyli podnosimy ładunek największy w czasie pracy lub taki, który nie przekracza udźwigu nominalnego urządzenia. Podnosimy na odpowiednią wysokość względem masztu, to należy sprawdzić w instrukcji obsługi. Czekamy 10 minut i przez 10 minut nie może opuścić się więcej niż 10 cm, pamiętając, że nie szybciej niż centymetr na minutę. Po przeprowadzeniu takiej próby mamy pewność, że układ hydrauliczny w wózku pracuje optymalnie i możemy zaczynać pracę na urządzeniu.
Ocena stanu kabiny. To tak jak widzicie, oglądamy tutaj klatkę bezpieczeństwa, ponieważ w tym wózku nie mamy kabiny, ponieważ wózek musiałby być wyposażony w szyby oraz drzwi. Tutaj znajduje się klatka bezpieczeństwa, więc oglądamy całą tę klatkę, połączenia rozłączne i nierozłączne, wszelkie spoiny, wszelkie miejsca, gdzie wózek został skręcony. Jest to bardzo ważne, ponieważ chodzi tutaj o nasze bezpieczeństwo, o bezpieczeństwo operatora, który znajduje się wewnątrz tej klatki. 10 to sprawdzenie platformy roboczej. Co to jest platforma robocza? Mówiąc po prostu, podłoga wózku. Sprawdzamy podłogę, na której stoimy, sprawdzamy miejsce, w którym siedzimy, czy jest w porządku, czy nie jest uszkodzone, czy fotel nam nie wypada, czy odpowiednio jest zainstalowany, czy podczas hamowania nie wylecimy razem z fotelem, czy pedały, które są zainstalowane w podłodze, nie wpadają, czy jest tutaj jakaś mata antypoślizgowa, czy to wszystko jest w porządku i czy możemy w wózku być bezpieczni. Jedenastka to ocena stanu cięgien nośnych, czyli w tym wypadku łańcuch i wszystko, co jest z nim związane. Sprawdzamy oczywiście od początku, czyli od śruby mocującej łańcuch tutaj do masztu wózka, śruba, nakrętka kontrująca, nakrętka, podkładka, sworzeń z zawleczką i dalej oglądamy płytki łańcucha, sworznie, czy nie są przekręcone. Każdy po kolei powinniśmy sprawdzić. Do samego dołu, tam gdzie jest punkt mocowania łańcucha do karety, razem z widłami. To wszystko tworzy nasz mechanizm podnoszenia w wózku podnośnikowym. Pamiętajmy również, że kryterium zużycia łańcucha to nie więcej niż 3%, jeśli chodzi o łańcuch takiej konstrukcji. 12 to ocena instalacji zasilania silnika gazem, tak zwanym LPG, czyli tutaj sprawdzamy szczelność butli, sprawdzamy połączenia butli z mechanizmami wózka, oglądamy węże, wąchamy, słuchamy oraz możemy wykorzystać do tego inne elementy, które sprawdzają szczelność, różne urządzenia, urządzenia rejestrujące taką szczelność, które dają nam sygnał albo po prostu pokazują w jakiś sposób, czy jest wszystko w porządku. Oglądamy sposób zamocowania butli, czy ona w porządku jest zamocowana, jak jest włożona, w jaki sposób jest zainstalowana na urządzeniu, bo wiadomo, jest tam gaz nie bardzo niebezpieczny i takie rozszczelnienie się butli mogłoby spowodować później wiele zagrożeń. Trzynastka to sprawdzenie poprawności układu sterowania, czyli wchodzimy, sprawdzamy urządzenia sterujące, dźwignie, manetki w prawo, w lewo, joysticki, czy podnosi wózek, czy opuszcza, czy zabiera na siebie, zabezpiecza ładunek, czy wykonuje ruchy robocze. Sprawdzamy kierownicę, czy dobrze skręca, czy wózek działa tak, jak powinien działać, czyli jeśli jest oznaczone, że ma podnosić, to że podnosi, jak jest oznaczone, że opuszcza, to opuszcza, czy wszystkie ruchy wykonuje zgodnie z oznaczeniami. Jeśli tak jest, to taką próbę uznajemy za zaliczoną. 14. To sprawdzenie stanu wideł, elementów chwytających osprzętu roboczego. Tutaj osprzętem roboczym są widły, które jak widzicie są zainstalowane na karecie. Tutaj znajduje się śruba zabezpieczająca, która zabezpiecza przed tym, kiedy będziemy rozsuwać takie widły, zmieniać ich rozstaw, żeby nam nie spadły gdzieś na nogę. Tutaj u góry znajdują się zapinki, od tyłu widły są zaczepione. Kryteria zużycia takich wideł i w ogóle elementy, które możemy tutaj zainstalować. Jeśli chodzi o same widły, to muszą zgadzać się takie wartości jak udźwig widły przy danym środku ciężkości, to jest to 1000 na 500. Chodzi o odległość środka ciężkości względem czoła wideł, 500 i udźwig jednej widły to 1000, drugiej tak samo, ponieważ oznaczenie powtarza się. Jeśli chodzi o rozgięcie widły, to nie więcej niż 3 stopnie względem tej wartości początkowej. Jeśli chodzi o kryterium zużycia takie jak wytarcie, to do 10%, ale nie więcej niż 5 mm. Mierzymy sobie tutaj, sprawdzając wartość początkową i porównując z naszym pomiarem. Kolejna rzecz to nożycowość wideł, czyli chodzi o różnicę między tymi czubkami. Wartość, którą powinniśmy pamiętać, to 3% długości widły. Czyli jeśli widła ma na przykład metr, więc metr to 100 cm, 3% to będą 3 cm, tak więc różnica między tymi czubkami nie powinna przekroczyć tych 3 cm. Kolejnym zagadnieniem już 16 jest sprawdzenie płynów eksploatacyjnych, więc sprawdzamy tak naprawdę, co się da sprawdzić w takim wózku. Czyli da się sprawdzić poziom na przykład płynu hamulcowego, to sprawdzamy poziom płynu hamulcowego. Da się sprawdzić poziom płynu hydraulicznego, to sprawdzamy poziom płynu hydraulicznego. Jeśli da się sprawdzić poziom jakichś innych płynów, to sprawdzamy poziom tych innych płynów. Ogólnie chodzi o to, żebyśmy niczego nie zaniedbali, tylko sprawdzili wszystko, co da się sprawdzić i dopiero bezpiecznie rozpoczęli pracę. 17 to sprawdzenie wybranego elementu wyposażenia urządzenia, czyli tego wózka. Tak naprawdę tutaj inspektor może poprosić o sprawdzenie czujnika w fotelu czy wyłącznika awaryjnego. Wtedy trzeba podejść i wytłumaczyć inspektorowi, jak sprawdzamy taki element. Czujnik w fotelu, nic prostszego, wystarczy po prostu wysiąść z wózka i za pomocą dźwigni spróbować podnieść lub opuścić widły. Jeśli czujnik działa prawidłowo, no to nie pozwoli nam wózek na ten ruch. Jeśli chodzi o wyłącznik awaryjny, Przeciwnie, podnosimy widły i tak jak nazwa wskazuje, wyłącznik awaryjny wyłącza awaryjnie, więc naciskając go, ten ruch powinien zostać zatrzymany, czyli przerwany. Wtedy wyłącznik awaryjny działa prawidłowo. Punkt 18 to wykonanie innej czynności wynikającej z instrukcji eksploatacji przedmiotowego urządzenia. Co to oznacza? Tutaj inspektor może zadać jakieś pytanie, które dotyczy instrukcji obsługi tego wózka. Jeśli taki wózek miałby jakieś dodatkowe funkcje, dodatkowy osprzęt roboczy czy cokolwiek innego, to inspektor może o to zapytać.